Przyjechali trzej wspaniali czarnoksiężnicy, wielcy magicy. Każdy z nich jest czarodziejski, niesłychanie, bardzo dziwne ma ubranie, każdy z nich. Przyjechali trzej wspaniali czarnoksiężnicy, wielcy magicy. Każdy z nich jest czarodziejski, niesłychanie, bardzo dziwne ma ubranie, każdy z nich.
Dzień no jaś.
No. Mniejsza.
Chodź. My jesteśmy ci no tego.
Oto to właśnie. Jesteśmy czarnoksiężnicy. To moja wnuczka. Oto właśnie to ona mówi. To znaczy ten kolega mojego kolegi, bo ten drugi jest nie, wróć, on jest czarnoksiężnikiem.
Królu Bólu, chodź tutaj na chwilę.
Może ciebie też rozbolał ząb?
No chodźże prędko. Przyjechali trzej wspaniali czarnoksiężnicy.
O, aż trzej?
Uwaga! Teraz ja, to znaczy trzeci czarnoksiężnik, będę leczył królowi Bólowi zęby.
Tak.
Cały dwór i poddani będą powtarzali czarodziejskie zaklęcie. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. No, uwaga, zaczynamy. Królu Bólu, czy jesteś gotów?
Nie, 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 bo zapomniałem.
A więc proszę, proszę, proszę siadać, siadaj.
Co ja zapomniałem? Znowu zapomniałem.
Zamknij oczy i otwórz usta.
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Już otwieram. Już zamykam.
Ale proszę schować język.
A, tak, przepraszam bardzo, pomyliłem się.
Teraz uwaga, panie, panowie, dzieci będą powtarzały czarodziejskie zaklęcie. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy.
Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy.
Tatusiu, tak się cieszę!
Nie do wiary. Coś podobnego, coś takiego. I do tego wszystkiego wcale mnie nie boli. Mnie wcale już nie boli ząb.
Wcale go nie boli!
To na pewno twoja sprawka, królewno, i twoja, królewski kocie. Oszukaliście mnie. I do tego pan dentysta wyleczył mi ząb.
Och, tato, czy wsadzisz nas wszystkich teraz do więzienia i rozpoczniesz wojnę z dziadkiem?
No, nie, nie, to nie. To ja byłem głupi, że nie dałem sobie od razu leczyć tego zęba. Od dziś już zawsze będę się zwracać o pomoc do dentysty. O, taki jestem szczęśliwy, że chyba ze szczęścia zwariuję.
Maluję i stanę na głowie z perło i zacznę kicać jak biały króliczek na łące zielonej sprawę będę umykać. La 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 la. A tak, tak, przepraszam bardzo, masz rację. Tak, wszyscy mają rację. A, bym zapomniał. Dzisiejszy dzień ustanawiam świętem państwowym, tak zwanym świętem wyrwa leczonego zęba.
Niech żyje król! Niech żyje rząd!
I tak skończyła się bajka o królu Bólu. Wojny nie będzie, ale za to w czwartek 9 będzie próba, na którą wszyscy są serdecznie zaproszeni. Natomiast królewskie więzienie na pewno zostanie zamienione na klatkę dla kanarka, bo przecież gdy króla już nie boli ząb, więzienie jest niepotrzebne.
Gdy króla już nie boli ząb, to słońce świeci jaśniej i kucharz w kuchni piecze tort, a król z radości klaszcze. Kiedy się raduje król, to naród z nim się cieszy, więc morał z tego jasny jest, nie król swe zęby leczy. Więc morał z tego jasny jest, nie król swe zęby leczy.